Witam serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście spojrzymy sobie na jakąś rzecz, ale przedtem będzie suchar, a suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, w co gra śmieciarz? W kosza. <laughs> Tak na poważnie, to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Moi drodzy, a omawiany przez nas dzisiaj produkt to taki opryskiwacz elektryczny plecakowy, który został przeze mnie zakupiony na portalu Allegro na dzień 13 czerwca 2022 w kwocie, uwaga, 219 zł i to już razem z przesyłką. Jest to dokładnie model Demon 80202. Z tego co się orientuję, jest to nasza polska rodzima firma. Taki oto opryskiwacz plecakowy może mieć cały szereg zastosowań, oczywiście przede wszystkim przy ochronie roślin. Ale my to sobie oczywiście tutaj przetestujemy, wlejemy jakąś tutaj wodę i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Może sprawdźmy sobie na razie parametry tutaj techniczne, jakie są wypisane. Mamy tutaj moc 35 W. Obroty silnika 2800 do 3200 na minutę, ciśnienie robocze 0,10, 0,45, akumulator 12 V, 8 Ah, czas ciągłej pracy akumulatora 4 godziny, pojemność zbiornika 16 litrów, materiał zbiornika polietylen, wydajność opryskiwania pojedyncza dysza od 1,5 do 1,6 litra na minutę, podwójna dysza od 1,8 do 3 litrów. Tutaj mamy pokazane takie końcóweczki, jak widać. No dobrze, sprawdźmy zatem, co kryje się tutaj w środku. Ja już sobie wcześniej pozwoliłem odpakować to urządzenie, by sprawdzić, czy działa. Gdyby nie działało, to oczywiście musiałbym je odesłać z powrotem. Zapomniałem jeszcze dodać, że urządzenie to jest wyposażone w potrójny wewnętrzny filtr, który zapobiega po prostu zapychaniu się dysz. I tutaj na pierwszy rzut oka oczywiście otrzymujemy instrukcję obsługi. Ja zrobię zdjęcia każdej ze stron, także na końcu tego materiału będziecie mogli spokojnie sobie to wszystko przeczytać. Dobrze, odkładam na miejsce. Otrzymujemy oczywiście tutaj takie szelki, które będziemy mogli sobie zamocować na tył tego oczywiście opryskiwacza. I oczywiście otrzymujemy sam opryskiwacz, który jest dosyć kompaktowych rozmiarów. Tutaj mamy tworzywo sztuczne, ale spokojnie jest ono dobrej jakości. Tutaj mamy włącznik tego urządzenia.
Tutaj mamy stan naładowania naszego akumulatora. Z tego co się orientuję, jest on do połowy naładowany aktualnie. Tutaj mamy taką końcóweczkę i tył prezentuje się dokładnie w ten sposób. Tutaj otrzymujemy też taką końcóweczkę. Oczywiście my sobie tutaj to wszystko przetestujemy, zobaczymy, jak to będzie działać. I otwórzmy może tutaj tą pokrywę, bo w środku znajdują się oczywiście kolejne końcóweczki. Tutaj mamy taki wyjmowany filtr. Oczywiście możemy go spokojnie sobie też przeczyścić. Nie ma żadnego problemu. Jak widać, jest zdejmowalny. Dobra. Co tam kryje się, moi drodzy, w środku? Tutaj taka jedna z końcóweczek ze spustem. Spójrzmy. Która prezentuje się dokładnie tak. Tutaj mamy zestaw kolejnych końcóweczek. No jest tutaj spory wybór, jak widać. Nie będziemy wszystkiego testować, zobaczymy po prostu tylko, jak te urządzenie funkcjonuje. I tutaj mamy taką ładowareczkę po prostu. Później jak wrócimy do domu, postaramy się tutaj podładować to urządzenie. No i oczywiście tutaj do tego zbiornika wlewamy naszą ciecz. Zbiornik jest, jak widać, dosyć pojemny i nie ma tutaj żadnych problemów. Dobrze, ja teraz sobie tutaj założę ten filtr. Na razie tą przykrywkę zakręcę i za chwilkę tutaj nalejemy wody, ale jeszcze tutaj uruchomimy to urządzenie. Można powiedzieć, że prawie że na sucho. Nie powinniśmy tego robić, ponieważ może dojść do uszkodzenia pompy, ale dosłownie tylko na minutkę, może nie na minutkę, tylko na sekundę je włączę. Dobra, sprawdźmy poziom naładowania tego akumulatora. Także tutaj jest ten włącznik. Także nacisnę i sprawdźmy. Dobra, urządzenie działa, jak widać. Także przystępujemy do nalania tutaj do niego wody. Nie będziemy go napełniać w pełni, ponieważ aktualnie nie mam na tyle, że tak powiem, <clears throat> tutaj wody, ale po prostu troszkę go tutaj zalejemy. Z tego co się orientuję, należy utrzymywać ten zbiornik możliwie w pionie, tak? Dobra, uzupełnimy troszkę tutaj ten zbiornik.
Dobra, na razie niecałe pół. Myślę, że tyle do testu wystarczy. Widać tutaj przenika ta woda. I tutaj podłączyłem po prostu taką jedną z dysz, że mamy tutaj lancetti. <laughs> No, a potem może jeszcze jakąś inną tutaj końcóweczkę podepniemy. Także co, zaraz przystąpimy do testu. Zobaczymy, jak to będzie psiukać. Dobra, odpalę. Ten akumulator jest słabo naładowany, ale sprawdźmy. I fajnie, super, powiem wam. Spójrzmy. Elegancko. Tutaj naciskamy to i wtedy nam leci. Super, super. Fajne ciśnienie. Przyda mi się do mycia auta. <laughs> Dobra. Chodzi jak radziecki czołg na jałowych obrotach. Ale jak nacisnę, to wchodzi w normalne. Tak jak mówię, akumulator nie jest w pełni naładowany, ale spójrzmy, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dobra. Podepnijmy inną końcówkę. No dobrze, zdejmijmy tą, która przed momencikiem była. Już tutaj to, o, całość. A swoją drogą zobaczymy, jak to będzie bez końcówki śmigać. Patataj. Dobra, 3, 4. No. Końcóweczka musi jednak być. No, musi być końcóweczka. Dobra. Dobra, no to wetnijmy może tutaj taką potrójną. Wkręćmy ją odpowiednio. Także tutaj będzie taki potrójny natrysk. Dobra, mam nadzieję, że tutaj już wszystko dobrze wpiąłem. Ła! Także tak to się prezentuje. Odpalamy urządzenie. Super! Elegancko, panie.
Mega, mega, mega. <laughs> Podoba mi się to. Podoba mi się to. Słuchajcie, naprawdę taka elektryczna myjka do samochodu. Nalać do jakiegoś szamponu, wody. <laughs> Dobra, idziemy do innej końcóweczki. Dobra, teraz w łapkach dzierżę, że tak powiem, taką podwójną. Zobaczymy, jak to na niej będzie. Tak jak mówię, w bardzo fajnej cenie otrzymujemy naprawdę porządny sprzęt z wieloma końcówkami. Jestem bardzo mile zaskoczony. Dobrze, tutaj sobie tak dokręćmy, a powiedzmy tak. I zobaczymy, już chyba wszystkie końcówki przetestujemy. Zobaczymy, jak to będzie na tej. Włączamy demona. O, ta jest taka mocniejsza. Super, super, naprawdę super. Dobra, idziemy do innej końcówki. Dobra, przechodzimy do kolejnej, też taka podwójna. Także wkręcamy do, że tak powiem, Lancetti. <laughs> Przyda mi się do mycia samochodu, moi drodzy, naprawdę. Chociaż ja wiem, że to jest do roślin. Dobra. No i też miazga super. Spójrzcie, jak to fajnie leci. Super ciśnienie, fajnie. Dobra. Idziemy do następnej. Tutaj jeszcze znajduje się coś takiego, ale szczerze nie wiem, na jakiej to będzie zasadzie. Tutaj jest jeszcze taki plasticzek, nie wiem, do czego służy. Dobra, wkręćmy może tą końcówkę i sprawdźmy, co tutaj się będzie dziać. Dziwna ta końcówka. Nie ukrywam. Czy coś tutaj poleci? Czy ja coś źle robię, czy dobrze? Sprawdźmy. Leci, super, taki rozbrysk. Spójrzcie. Fajnie, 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 naprawdę fajnie. Zerknijmy sobie tutaj teraz na ten zbiornik, czy coś tutaj ubyło. Mało co, także jest ok. Także jeszcze tutaj tyle wody jest.
Tutaj jeszcze znajdują się takie uszczelki, chyba zapobiegające ewentualnemu wyciekaniu wody, także tutaj możemy na te rurki też <clears throat> sobie je zamocować, a jest ich tutaj dosyć sporo. Także jak widać, sprzęt fajnie działa, daje radę, super. Tutaj jeszcze, moi kochani, zauważyłem, że z tą oto samą Lancetti, że tak powiem, możemy zrobić jakieś tutaj czary-mary, możemy tutaj to wyjąć, jak widać, możemy to sobie tutaj to skrócić. Także tutaj naprawdę uzyskujemy bardzo, bardzo wiele różnych możliwości. Dobrze, zawijamy się do domu, postaram się tutaj naładować ten akumulator. No dobrze, jesteśmy już w domu, także nadszedł czas na naładowanie tego demona, ponieważ Belzebuby są potężne, ale też tracą siły. <laughs> Tutaj Wam jeszcze zapomniałem pokazać, tutaj jest takie pokrętło. I tutaj prawdopodobnie regulujemy sobie moc ciśnienia wypadającego, że tak powiem, z dyszy. Dobrze, odpakuję teraz tutaj tą ładowareczkę i przystąpimy do ładowania. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie świecić, czy nie będzie. Także już dajcie mi tylko chwilkę czasu. Ja tutaj odpakuję tą świeżą ładowareczkę. Ok. No i tutaj mamy oczywiście standardowe wejście do gniazdka i tutaj do samego urządzenia. Dobra, odpakowujemy. Ok, ładowareczka jest odpakowana. Już tutaj widzę, że mamy tutaj taką diodę LED. W ogóle wszystko bardzo fajnie zapakowane, także tutaj ukłon w stronę sprzedającego. Super, dziękuję bardzo. Dobrze, także podpinamy i spójrzmy, tutaj zapaliła nam się już taka niebieska dioda. Czyli jak będzie ładować, podejrzewam, że będzie świecić na czerwono. Za chwilkę się przekonamy, jak to będzie. Dobra, teraz Muszę niestety skierować kamerkę nieco ciut niżej, chociaż nie mogę. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Tutaj mamy tą klapkę. Spójrzmy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. I tutaj się ją otwiera i tutaj mamy to gniazdo ładowania. Widzimy? Widzimy. Dobra, muszę Was odstawić. Może tak bokiem tutaj to, żebyście widzieli. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Mam nadzieję, że widać. I podpinamy tutaj zgodnie. I tak, voila, świeci się na czerwono. Zobaczymy, jak się naładuje, co będzie wykazywać. Według mnie albo na zielono, albo w stanie spoczynku na niebiesko. Czy tutaj się coś świeci? Tutaj się nic nie świeci. Także polegamy tutaj na tej diodzie. Ok, będziemy czekać. Ok, demonek nam się ładuje, a tymczasem ja Wam jeszcze powiem, bo zapomniałem, że urządzenie to posiada system ostrzegania przed niskim poziomem napięcia, co pozwala po prostu chronić akumulator przed uszkodzeniem. Mamy tutaj oczywiście też kompaktową pompę membranową, która zapewnia duże ciśnienie przy małych rozmiarach. Sami mogliście zauważyć, pompa jest wytrzymała i wyposażona w zawór bezpieczeństwa automatycznie ograniczający ciśnienie w układzie. Dobra, czekamy. Później przejdziemy do samej instrukcji obsługi już i po prostu porobię zdjęcia, pożegnamy się i na końcu filmu będziecie mogli to przeczytać. Ok, akumulator został tutaj naładowany i jak widać dioda tutaj świeci się na niebiesko. Także odłączmy teraz tą ładowarkę i dosłownie <clears throat> na sekundkę tutaj odpalmy to urządzenie. Sprawdźmy, co pokaże nam wskaźnik. I jest zupełnie inaczej. Można było zauważyć, że tutaj ta dioda się zapaliła. Tutaj jeszcze na koniec filmiku pokażę Wam taką tabliczkę, ponieważ wcześniej niestety umknęła mojej uwadze. Przeczytajmy. Opryskiwacz ręczny doskonały dla małych i średnich gospodarstw rolnych. Zawsze przed przystąpieniem do pracy zapoznaj się z instrukcją obsługi. Podczas pracy zawsze stosuj maskę ochronną oraz inne środki ochrony własnej stosowne dla użytkowanych pestycydów. Zawsze przed pracą zapoznaj się z ostrzeżeniami i bądź świadom ryzyka występującego podczas pracy ze środkami ochrony roślin. Jeśli podczas pracy poczujesz się osłabiony, natychmiast przerwij pracę oraz zasięgnij porady lekarza. I tak tutaj jest właśnie takie ostrzeżenie, ponieważ Wy tutaj docelowo będziecie wlewać przeróżne płyny, bądź też jakieś tam chemikalia właśnie stosowne do ochrony roślin. Nie wiem, nie znam się na tym, a ja tylko wodę.
Moi drodzy, reasumując, opryskiwacz akumulatorowy Demon M80202 to jak dla mnie naprawdę udany produkt i przede wszystkim funkcjonalny. Wszystko na filmie było widać i ja ze swojej strony jak najbardziej go polecam. I to by było wszystko z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.